Zaraz nastąpi drugie odcięcie. Będzie jak chcesz, naczelniku, ale cokolwiek usłyszysz, przyj naprzód.
Rozumiem. Dziękuję, Eris.
Ustaw wzmacniacze, zerwij połączenie z Kalusem i krocz ostrożnie.
Nowy protegowany Zavalo? Ciekawe, czy wie, co stało się z ostatnim, którego wyszkoliłeś.
Wzmacniacz działa. Wykrywam też urządzenie naczelnika. Wrona pokazał, że te urządzenia są pomocne. Ale Zavala musi sam pokonać swoje demony. Nie wyręczymy go, ale możemy wspierać.
Strażniku, jak możesz ufać Zavali, skoro ukrywa swoje życie sprzed miasta? Znałam go, nim został naczelnikiem, gdy był młody i chełpliwy. Siadywaliśmy razem i słuchaliśmy cykad. On wciąż czasem ich słucha.
Przypominają mi, co straciłem.
Skup się, Zavalo.
Dobrze.
Dlaczego nie wypowiadasz naszych imion? Czy te wspomnienia tak cię bolą?
Blokada zdjęta na pobliskich grodziach. Możecie kontynuować.
Drużyno, zgłoście się!
Jesteśmy z tobą.
To była pułapka. Wzgardzeni i... Koszmar, nie pokonałem go! Straciłem kontakt.
Jest wstrząśnięty. Zawalo, powiedz mu, czego się bałeś. Zaufaj mu. Otwórz się.
Nie ma znaczenia, co czuję.
Dlatego przegrasz. Stawiasz obowiązek przed uczuciami.
Widma uwięzione w tej ohydnej skorupie karmią coś, co rośnie. Koszmar Zavali jest tego częścią. Ale każdy wzmacniacz osłabia kontrolę Kalusa nad jej obecnością.
Zostań ze mną jeszcze. Życie poszło naprzód, ale tu możemy poczekać przez chwilę.
Odszedłeś, choć mogłeś zostać.
Safi, ja...
Nie. Dokonałeś wyboru.
Idź, idź dalej. Znajdę swoją drogę. Ostatni wzmacniacz działa. Mam przywidzenia. Wzgardzeni mają na sobie... Niemożliwe. Ród diabłów przepadł.
Wzrok cię zwodzi. Nie daj się zmylić. Naczelniku, dotarłeś na miejsce odcięcia. Strażnik zbliża się do ciebie.
Dzielny Zavala ściska dar w pięści, bojąc się stracić ból, który od tak dawna mu towarzyszył.
To wszystko, co mam.
Trzymasz się naszego wspomnienia jak głodne zwierzę kości i nazywasz to czcią.
Opłakiwałem was, kajałem się. Co jeszcze mam zrobić?
Wypowiedz nasze imiona. Uwolnij nas.
Strażniku,
Opłakiwałeś naszą śmierć, Zavalo? Stałeś nad naszymi grobami? Modliłeś się do wędrowca?
bardzo długo.
I co to dało? Nie znalazły nas żadne duchy. A wędrowiec dał światło twoim wrogom.
To nie takie proste.
To jest proste! Ten odstępca zasługuje na twą służbę bardziej niż ja, niż nasz syn. Dlatego zostawiłeś nas na śmierć.
Nie, nie mów w ten sposób. Wybrałem ciebie. Próbowałem odejść.
Zabiłeś go, tak jak upadli. Wplotłeś w jego kości swoją waleczność. Zabójcy mego syna.
Ze żniwiarki wyłania się straszliwe ostrze.
Ona wymyka mi się.
Zawalo, zwalcz poczucie winy. Ze żniwiarki wyłania się straszliwe ostrze. Nie ruszymy dalej, póki nie uzyska przebaczenia.
Przebaczenie! Dzielisz teraz posiłki z upadłymi. Po tym wszystkim. To nowe życie znieważa dawne. Znieważa twojego syna.
Hakim.
Prawdziwa rodzina nie dręczyłaby cię. To twój żal, Zawalo.
Mój mąż nie jest kłamcą, a ja wypowiadam jego słowa. On wie, kim jest.
Pusty człowiek wiodący na śmierć za milczącego Boga.
Dość. Strażniku, wyciągnij naczelnika, zanim będzie jeszcze gorzej.